Witajcie w odcinku międzyodcinkowym. To jest pierwszy odcinek międzyodcinkowym w między dziewiątym a dziesiątym. Tak, między dziewiątym a dziesiątym. Yy, I tak, yy, co dzisiaj mamy do zrobienia? Na pewno pokonanie wszystkich tutaj osób yy, niechcących w Gym Leaderze. A, no to może tak. Pójdziemy do Gym Leadera. Zobaczcie, się nie da dojść, bo są niewidzialne ściany. Dobra, nie chciałem tak od razu. Ale tak, mam Pokemony na pięćdziesiątych levelach. Nawet nie wiem, czy dzisiaj wyższych nie wbijemy. No ale pewnie tak. No i y, mamy Pokemony na pięćdziesiątych levelach póki co. I do, do naszej drużyny dochodzi nowy Pokemon. Ale sami macie go odgadnąć, jaki to będzie Pokemon. Tak, otwieramy Billa. Mowę. Yy. I tak. Pokemon na pięćdziesiątym levelu będzie w naszej drużynie. A i tak, yy, jeszcze jedno. Yy, wykasował mi się tamten save i jeszcze raz musiałem przechodzić, więc już wiecie pewnie, który Pokemon będzie w naszej drużynie. I to będzie Nidorino. Ale tak. Specjalnie mu wbijałem pięćdziesiąty level, by stanąć tu, sięgnąć do plecaka, wyjąć. Oj, gdzie ta kurwa jest? Mówcie, że nie mam. O, jest. Moonstone i dać Nidorino. Ewolu Nid Nidorino ewoluuje. Nidorino, Nidokinga. No i co? Mm, to wszystko w tym międzyodcinkowym. Pokonaliśmy jednego trenera, to wystarczy. Nie ratuję. Tutaj jeszcze tego pokonamy się. Czterech trenerów na międzyodcinkowym wystarczy, co nie? Jest to za dużo, żeby więcej na odcinku zrobić. Na normalnym odcinku oczywiście. Wiem, że to też wszyscy obejrzą, ale wolę na odcinku wszystko zrobić.
Wiecie, zawsze taka, takie jest, że... Bo niektórzy mogą sobie nie oglądać, bo ja zrobię takie, takie coś. Wiecie, jak są te pla plaski, co nie? Plaski, no... No plaski się... Y, tam są napisane, ale to są... Y, jak to się czyta? Nie wiem. No i plaski będę mówił. <laughs> Dobra. No i tam y, będą tylko odcinki stają. Międzyodcinkowe będą normalnie, będziecie musieli szukać na kanale. Więc y, dlatego niektó- niektórzy może nie będą oglądali. No ale tak, dobra. Czytamy pięćdziesiąt jeden pierwszy level mam. Może... A. I widzicie, ja w ogóle nie uważam te ściany, bo ja pamiętam na pamięć, jak to się szło. Może wszystkim pięćdziesiąty pierwszy level i wtedy dopiero zakończymy? Dobra, wszystko pięćdziesiąty pierwszy level. Żeby nie było, że S P poza odcinkami. Powiedzmy teraz. Epna. I pokażę wam Nidokinga ataki. Nie jesteście ciekawi. Mm. Ale wszyscy trenerzy pokonali. Mm. Więc do odcinka i cześć. A to się szło do tego trenera. To jakoś... Czekajcie, wiem, że jakoś tu się szło. O. Co tutaj? O kurwa. Ja szłem zawsze tędy. Tutaj coś się... To jest jakiś wolny pokój. Tak, szłem. Tak, tak, tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. No kurwa, to teraz wyszłem. Czekajcie, tak. Tak, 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 tak. Kurwa, jak tam wejść? O kurwa, to mam problem. O, no tutaj, kurwa. Tu muszę wchodzić, tutaj. Mm. O kurde, jak tak da się wejść. Ej, to tak się szło. Tutaj, tutaj się szło. W dół, w tą, w tą. I tutaj się do niego dochodziło, tutaj. Że w dół tu się szło. Chyba, że... Muchasa, muchasa.
Kurde, teraz mam rozkminę. Dobra, no to żegnajcie w odcinku poodcinkowym. No i to cześć.